Hej, witajcie, z tej strony Noxy i znowu gramy Vi, dlatego że wbijam ranking. Jesteśmy teraz w promo do D1, mamy D2, także trochę gier było poza nagrywaniem. I co? Jestem w trakcie grindu, przez dzisiaj i jutro będę grał pewnie bardzo dużo gier, z tego względu, że chcę wbić dwa master tiery, jeżeli to jest możliwe, na dwóch kontach, bo 20 marca jest reset i jedną dywizję idzie się w dół w diamencie. A tego byśmy nie chcieli. Przynajmniej jeżeli można tego uniknąć. Więc tak, jeżeli chcecie ogarniać moje konta albo swoje konta, to taka mała reklama, możecie korzystać z UGG. Link do UGG macie w opisie. Tam możecie patrzeć na przykład, ile gier przegrałem w moim grindzie, albo czy wbiję, czy nie wbiję, czy jestem nobem, czy nagrywam tylko gry, w których mi dobrze idzie i tak dalej. Okej, na kogo gramy? Na Jarvana. Proszę, niech ktoś zwarduje. Pixel Ward. To jest standard. Dlaczego ja muszę na krawędzi Master Tiera przypominać o wardach w Pixelu? Zwłaszcza, że to teraz jest bardzo opłacalne dla ludzi w ogóle wardowa, stać nawet tutaj, bo jeżeli stoją w dwie osoby, mogą zniszczyć warda, a jak zniszczą warda w dwie osoby, taki pro tip, po pierwszej fali mają drugi level. Jej. Czy to nie brzmi jak bardzo mocna rzecz? Dla mnie? Dla mnie tak, dla mnie to brzmi jak bardzo mocna rzecz. Wow. Ej, pierwszy raz za wcześnie byłem, wiecie, na golemach. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby nie trafić z Q przez ten. <laughs> Ale mam lekcję na przyszłość. Dobra, no to co robimy tą wajką? Jaki mamy plan na grę? Szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć tak jednoznacznie. Tak jak patrzę, mamy kilka dobrych linii do gankowania. Dzisiaj będzie taki film, mam ochotę trochę pogadać, wiecie? Także może będzie trochę edukacyjny film. Mamy kilka dobrych linii do gankowania. Botlane jest... Niestety wbili pierwszy level. Znaczy pierwsi przeciwnicy wbili drugi level, o, w ten sposób. Na pewno jest to dobra linia do gankowania botlane. Z tego względu, że ten botlane, który pierwszy zacznie wygrywać, prawdopodobnie będzie miał dużą przewagę. Ale na razie pójdę w taki dosyć samolubny clear. Spróbujemy wyrwać przewagę w dżungli. O, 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 o. Niestety AFK. Dobra. Ważne, że zabrałem kraba. Kolega nie miał smite'a. Pewnie smite'ował coś w dżungli, tak samo jak ja zresztą, bo akurat obu nam schodziły smite'y. Cooldowny na smite'ach. Okej.
I zobaczymy, czy ja mam tutaj gdzie zgankować. Wszystkie linie są takie, że kto zacznie wygrywać, ten prawdopodobnie ściśnie swoją linię. Może z wyjątkiem mida. Nie wiem, jeszcze nie do końca wyrobiłem sobie zdanie na temat Akali, wiecie? Dobra, na razie skoro wygrywamy w dżungli, to wygrywamy, no bo mam dwa kraby, nie? To będę czyścił po prostu efektywnie dżunglę i resztę rzeczy olewał. Wszystkie linie na razie się trzymają dobrze, nikt nie zginął. Więc możemy sobie na to pozwolić. I w zasadzie w miarę podoba mi się nasza sytuacja, bo mogę się recallnąć. Patrzcie na topa. Kennen jest pod naszą wieżą, więc raczej nie zginie od ganka. Pytanie, czy chcę zrobić ganka jeszcze przed powrotem. Okej, właśnie się przestali dobrze trzymać na jednej linii. Botlane to jest linia, której najbardziej nie chcę, żeby się nafidowała, szczerze mówiąc.
I don't need a plan.
Idę tam, ale szczerze nie wierzę, że coś się może stać. Wiecie co? A może? A może? Okej. 2200 zdrowia, za dużo. A, nie mam jak zabić tego. Nie, po prostu się wrócę. To jest jego.
Sometimes you gotta make the
Czy ja chcę w takim razie, bo długo zostałem i chyba chcę zgarnąć jeszcze golemy i może zrobię ganka przed wróceniem się. Dużą stratą byłoby... Znaczy bardzo niewygodnie będzie mi iść na bota po recallu już. Bo ja tutaj nie mam nic do roboty, nie? Jeszcze teraz są rzeczy, które mnie trzymają w tych rejonach mapy. To jest botlane, to jest ewentualny krab, który właśnie wstał. Ale poza tym niespecjalnie.
They'll never know.
Tutaj mogą mieć warda. O! Cholera, nie. Chyba wyjebka. Okej, a fatalne zagranie z mojej strony. Ten krab mnie mocno zbejtował. Miałem nadzieję, że drugiego kraba uda się zabrać. Nie. Ale nie, to było strasznie słabe. Okej. Kupmy... Tak, tak. Najgorsze jest to, że jeszcze później straciłem flesza, nie? Tak szczerze mówiąc. To jest fatalne. Idę na bota, no bo sfidowałem im linię i musimy coś zrobić, żeby chłopaki nie byli smutni. I dziewczyny. Wow, Akali, nieźle.
If you hit a wall, hit it hard.
Dobra, mam control warda.
Oni tutaj nie mają wizji. Okej. Zmieniamy fokus. Proszę. Nice. Pięknie.
That's one.
Dobra. Wracam do swojej dżungli teraz. Mam nadzieję, że trochę odciążyłem botlane tym gankiem.
Here I come to save the day.
Straciłem sporo zdrowia, ale to sobie odrobimy zaraz. I po tych dwóch kampach mam szósty level. A po szóstym levelu bardzo łatwy gank może siąść na midzie. Na Veigarze. To jest kolejna rzecz, którą pewnie będę chciał zrobić. Mam dalej przewagę nad Jarvanem w creepach? Nie, nie mam, bo on nie był pokazany przez chwilę. No jak widzicie, ta śmierć dużo mnie kosztowała. Gdybym się wtedy recallnął, zamiast zostawać, mógłbym być strasznie do przodu. Nic oni z tym nie zrobią. Nasz botlane w ogóle ich zaorał, nie? A ja mam erkę. Możemy coś tutaj fajnego skleić. Chociaż... Możemy na pewno? Zostają? Wiecie co? Chcę zgarnąć Drake'a, bo jestem w tym rejonie mapy. I ten smok nie powinien nas za dużo kosztować. Pięknie na topie.
I'm my own best.
Tutaj padł smok. Ja mam Erkę, nie? Aha, mój botlane się wrócił. Dobra. To się bardziej musimy ustawiać na mida, na ganka. Dlaczego wardowała od góry? Dlaczego Veigar wardował od góry? To nie ma sensu, wiecie? Jeszcze chwilę zaczekam, aż podejdzie.
Let's get to the fun.
Okej. Bez flasha. Worth. Szkoda, że nie trafiła Akali tym E. To by było sporo. Mogłaby go potem gonić, ale nie jest to, nie wiem, jakaś tragedia. Po prostu, wiecie, szkoda. Tyle. Myślę, że przez całą grę w zasadzie będę się skupiał głównie na tym. A głównie na bocie. Bo wydaje mi się, że jest to taka linia, która będzie miała największy wpływ na tą grę. Jej przebieg. Też mogę zastanowić się nad wczesnym Heraldem jeszcze, nie? Bo w sumie wczesny Herald i gank na topie też mogą nam bardzo dużą przewagę dać. Kennen jest teraz bardzo mocną postacią, nie? I I ginie. <laughs> Dobra, to jest trochę niefortunne, bo tak swoją drogą Jarvan z Lucian, z Jace'em byli na wizji naszej jakiś czas temu. Jak byli na tym midzie. Naprawdę? Niezła próba. O nie, nie zniszczyłaś Warda. A, cholera. Gdyby Akali podchodziła od razu do Warda, żeby go zniszczyć, to mielibyśmy tutaj bardzo możliwe fraga. No nic, na razie projekt Herald jest odłożony. Powiem wam, że często jak gram Vi, kładę duży priorytet na czyszczeniu dżungli. Uuu. O! Czy naprawdę to im się uda? Często kładę duży priorytet na czyszczenie dżungli, bo jak mam Trinitę, jak się już wyfarmię, wiele gier jestem w stanie po prostu kernąć. Okej. Zdecydowanie wart mojego flasha w ten frag jest. Okej. Poczyścimy teraz w stronę topa wszystko. I z odrobiną farta. O! Oj, oj, oj. Okej. Dwa fragi dla nich. Trochę szkoda, że potem jak zgarnęliśmy jakąś przewagę, od razu ją tracimy. Jest to zawsze nieoptymalne, bo hello. Nie po to się robi
If you hit a wall,
ganki, żeby potem ktoś od razu ginął. Czy ja tu mam? Wow, ta Akali, nie? Bez kitu. Dobra, Jace nie żyje. I co możemy z tym zrobić? Oczywiście wchodzimy mu do dżungli.
here I come to save the day. Or
To, co tygryski lubią najbardziej. Jeszcze można sprawdzić, czy żyje jego red buff. Raczej wątpię, ale okej. A gdyby ten red buff teraz żył, to byłaby wielka rzecz dla nas. 10 sekunderki.
I let my hand
I Veigar, i Jace są w moim zasięgu. Tylko na Veigara jest trochę ciężej skoczyć. To jest minus. Czy Jace się wrócił?
my way.
Zaraz zobaczymy. Tak wiecie, patrzę się, szukam go na mapie. 9. level mam po tym kampie. I w sumie mam dwa smite'y. Wstaje zaraz Infernal. Ach, to jest słaby moment na gank na topa. Wow, to był ward. Bez kitu, nie? Okej. Dobra, recall i idę szybko na bot. Dlaczego się nie recalluje ta postać? Recall i idę szybko na bota. Jak zaczynam
I'm my own backup.
Trinitę. Gdybym miał 300 zł, to w sumie mógłbym kupić Daggera albo Cloth Armora, bo ich team ma no sporo postaci pod AD. Popatrzcie, widzicie, mam wyższy level od tego Jarvana, nie? I to on ma dwie asysty, ale ja czysto przez swój clear.
Plan? I don't need a
Rozumiem, gdyby ktoś chciał poruszyć argument tego, że asysty są ważne, z tego względu, że to znaczy, że zrobiłeś udanego ganka, ale szczerze myślę, że trochę było podarowane za darmo temu Jarvanowi. O, nie mają tu wizji. Trochę za darmo Jarvanowi było to dane, bo on przychodził już po tym, jak nasz botlane zabił. Okej, to jest bardzo fajne. Nice. Wow. Piękne to jest. Lulu ma ulta. Nawet nie ultowała. <laughs> Ja szczerze wbiłem się z myślą o tym, że Lulu zaraz sfollowuje. W ogóle ktoś się tutaj bał tej akcji. Nie jestem pewien kto. Ale to było darmowe. To było tak darmowe. Koledzy podeszli zupełnie bez sensu. Okej. Nie mam flasha na Veigara. Także tam nie idziemy. Jest jeszcze Herald. Kurde, jest już po 14 minucie. Także ten Herald nie jest aż tak fajny, jak gdybym mógł go zrobić wcześniej. Wiecie co? Dagger mi się nie przyda. Ten Herald nie jest aż tak fajny, ale pomoże nam otworzyć mida, nie? Jak biorę Heralda, to często lubię go rzucać na takiej linii, gdzie jest mój turret ma mniej zdrowia niż przeciwnika. Teraz tak akurat nie ma. Ale to jest wtedy spoko, bo to jest jakby, wiesz, twój botlane jest, znaczy twoja linia, któraś jest w plecy i tam przeciwnik ma presję na wieży i nagle puszczasz Heralda i ta cała jego presja, którą starał się wyrobić, jest w sumie na nic. Trochę wczesny flash. Okej.
Biedny Jarvan. Staram się go tak bardzo counter-junglować, jak to jest tylko możliwe.
Sometimes you gotta make a door.
Ajajaj, dobra, blisko, ale nie ma z tego fraga. Za to ten kolega jest wyłapany i się musi flashowywać. Pomożesz mi? Nie pomożesz mi, Jayce? A ja cię lubiłem, nie? Bez kitu. Myślałem, że mi rzucisz tutaj Q. Zawsze trochę damage'a. Ja teraz mogę być tutaj trochę wyłapany. Nie, żartowałem. Okej, ile mi brakuje golda? Z 600, no to dwa fragi, tak? Ej, ja nie wiem, co się dzieje w tej grze, nie? Veigar na przykład oddający... Ten frag był... To był inting. To też jest inting, co oni teraz robią. 10 sekund do tego. 10 sekund do ulta. Shit. Dobra, nice. Pięknie. Za to powinniśmy wyciągnąć tą wieżę i Heralda.
I'm doing this.
Herald nam się przyda. Nie ma na mapie innych obiektów. Powiem wam, że Lulu jest bardzo mocna, naprawdę. Zaskakujące, jak mało osób nią teraz gra. Chyba wnosi... Jest jednym z supportów, który wnosi więcej do gry. Mało który support może tyle zrobić.
Your team has destroyed.
Ile z tego mam golda? Jeszcze trochę. Dobra, padły wszystkie pierwsze turety. Wiemy, gdzie jest Jarvan. Więc tutaj nie powinni mi zabrać tego. Czy ja chcę pusznąć jeszcze falę na midzie? W sumie nikogo tutaj nie ma. Dobra, i się wracamy. EQ będzie próbował rzucać Jayce. Czy Kennen się nie skapnął, co się dzieje?
Plan? I don't need a plan.
<laughs> On zginął tutaj, nie? Chyba gościu awczył. Dobra, nice, nice. Ocean Drake dla nas.
I have my own backup.
To Vayne puszuje topa. Bardzo nam to nie przeszkadza, o tak lepiej powiedzieć, bo mamy za darmo Drake'a. W ramach tego, że ta Vayne sobie postanowiła siedzieć na topie. A nawet z odrobiną farta możemy pusznąć mida. Vayne jest dalej na topie. Ale nie chcę chyba jeszcze rzucać tego, wiecie. Jeszcze za wcześnie. Nasz team jest tak też rozdzielony. To w zasadzie mogłaby być inicjacja od przeciwników. Niespecjalnie chcemy się tak grupować. Dobra. Ale dużo daje klatka Veigara.
You got him.
Ale Akali i tak ma całkiem niezły damage. Okej, rzucę tego Heralda. Powinno nam się udać sforsować jedną wieżę. Nie jesteśmy teamem, który dobrze dive'uje. Znaczy, generalnie to jesteśmy, ale mają Galio i Jarvana. To nie są piki, na które się chce specjalnie dive'ować. Ja udaję tutaj, że coś robię. Tak naprawdę to było tylko po to, żeby ich przestraszyć moim Q. Niech ten Herald jeszcze raz walnie. Nikt od nich nie ma... Nie, dobra, Jarvan ma reda. Okej, czyli ich red buff leży. Niespecjalnie mamy co w takim razie brać. Nie wiem, co my tu robimy. Może uda się wyłapać Jarvana, który <laughs> będzie próbował wyłapać Akali. Albo... O, jest. Nie mam kogo erkować tam? Mam. Tylko jestem sam. Nie. Dobra, może posprzątają? Dlaczego... Jest! Pięknie Akali. Klap, klap, klap. Nie wiem, dlaczego na początku szła na Veigara, bo największym zagrożeniem była Vayne. I puszujcie, ej, chłopaki, dziewczyny. Co robicie? Co robicie? Dlaczego się tak kręcicie tutaj? Dobra, nagrywa się. O, właśnie, a propos nagrywania. Widzicie mnie w nowej ramce. Zrobiłem, nie wiem, możecie napisać, co myślicie. Pomyślałem, że skoro mam nick Noxy, a Nox to po łacinie noc, to powinienem mieć jednak motyw kanału, który jest tak trochę ciemny. Dobra, teraz będzie ładnie dopasowane. Tak? Tak, teraz jest pixel perfect layoutik nasz.
Nie podoba mi się to, że oddaję blue Akali, ale Akali gra dobrze. I w związku z tym zasługuje na to blue. I dlatego je dostanie. Coś dziwnego stało się z moimi autoatakami. W pewnym momencie nie autoatakowałem, <laughs> nie wiem dlaczego. Uuu. Wow, ale się rozminęliśmy. Ej, bo ja już drugi raz coś takiego zrobiłem temu Jarvanowi, że go po prostu nie trafiłem. Flash? <laughs> Dajcie jeszcze jednego pinka. Go, go. Jeszcze jeden kontrol poproszę.
I let my hands do the talking.
Dobra. Okej. Przeciwnicy są skupieni w tym obszarze. Gdyby Kennen nie dał się wyłapać, gdyby Kajsa nie dała się wyłapać, gdybym ja się nie dał wyłapać też? Nie. Okej, będę żył. Super. 25 sekund, powinniśmy to kończyć. Kennen nie powinien się tutaj bić. Jak na moje powinniśmy zgarnąć dolną dżunglę ich. Kto od nich żyje? Czy to jest zły call? Co my robimy? Jedną wieżę zgarniemy? To może być zły call, jeżeli nie skończymy gry. Ma flesze? Kajsa biła się z Galiem. Wiecie dlaczego mogliśmy kończyć moim zdaniem? Nie wiem, czy widzieliście, ale Galio jak podchodził do nas, to zużył W. I on nie miał go, żeby później przerwać nam bicie tego Nexusa. Gdybyśmy wszyscy go zignorowali, to byłby koniec gry w tym momencie. A zamiast tego <laughs> Kajsa farmi sobie KDA, co jest ryzykowne, biorąc pod uwagę to, że Veigar u nich jest jednak dość trochę gruby.
Never know what.
I biorąc pod uwagę to, że Mają taki team comp, który lubi wracać do gry. Bo mają dużo CC-ków. Mają tego Galio, Veigara, Jarvana, którzy mogą nas przytrzymać. I potem a Vayne może zrobić damage, nie? Nie mają tutaj wizji. Czy oni nam to oddają? Nie. To jest Smite Steal. Kurwa, jestem słaby w tą zabawę. Smite'y. No nie zabezpieczyliśmy odpowiednio. Dobra, ważne, że mamy jednego fraga, nie? Bo wtedy ten baron tak bardzo nas nie boli. Czy my to możemy kończyć? Powinniśmy. Jak nie skończymy, to jest problem. Straciła Erkę. Vayne. Jeszcze ma Erkę? Co się dzieje tutaj? I widzicie, o czym mówiłem? Robi nas ta Vayne prawie. Prawie, bo koniec końców nic im to nie dało. Straciłem tego barona, ale szczerze mówiąc to nie był w ogóle taki dobry pomysł. Bo ten baron nie był pewniakiem. Bo jak dobrze Veigar stiminguje swoje W z Jarvanem, to mają dużą szansę na zgarnięcie. Nie mówię, że teraz dobrze stimingowali, jestem słaby w smite'ach. Ale wiecie, dalej mój punkt jest chyba słuszny, że faktycznie najpierw mogliśmy szukać kolejnego fraga. Mogliśmy się obrócić na tego Veigara na przykład. Honor Wakali. Promoted to Diamond 1. Okej. Dobry damage dealt. Naprawdę dobra, dobra gierka. Okej, mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Na dzisiaj to tyle i słyszymy się w kolejnych filmach. Peace.